Cześć, cześć moi drodzy, dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnej części naszego maratonu. Już mamy szóstą część. Mam nadzieję, że szósta część będzie w miarę szczęśliwa. Ogólna inwestycja, przypomnę, że jest to 200 euro, a na każdy odcinek przypada 20, także zobaczymy. Poprzednie odcinki nie były zbyt dobre, wręcz tragiczne. Jeżeli ktoś nie oglądał, to i tak bardzo serdecznie zapraszam do odcinków poprzednich. Jest playlista stworzona z maratonem udawanej paczki, także bardzo serdecznie zapraszam. No i dzisiaj mamy odcinek szósty. Mam tutaj szósteczkę, tak jak mówiłem, zdrapkę cash. Jeśli chodzi o te zdrapki, no to tutaj niestety z szóstką nic nie miałem. Także mam tutaj 34, 24, 91. Także za chwileczkę zobaczymy, jak to się ułoży, jak ten nasz maratonik się potoczy. W sumie jest to taki też maratonik październikowy, bo myślę, że tak no troszeczkę czasu nam zajmie. Tak jak mówiłem, niestety nie dam rady nagrywać codziennie, no ale w miarę możliwości co drugi, trzeci dzień staram się, żeby ten odcinek się pojawiał. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za wszystkie miłe komentarze, za cały doping. Też mam nadzieję, że tutaj w końcu zaczną nam wygrane dopisywać. Może dzisiaj właśnie tutaj wygrane nam dopiszą. Także zaczynamy nasz draping. Oczywiście standardowo od zdrapek najtańszych, czyli tutaj mamy zdrapeczkę Presto. No i tutaj wersja pomarańczowa. Tej wersji miałem właśnie najwięcej. Także zobaczmy, czy tutaj Presto może ten 1000 wpadnie, czemu nie? Zobaczmy. Jest tych wygranych aż 500. No ale niestety 0, także no czuć tą inflację też w Belgii, sami zobaczcie, jak te zdrapki niestety dużo jest tych zdrapek przegranych. Teraz zobaczmy super 20, może wpadnie w końcu ta 20 albo jakaś w końcu wygrana, bo jak na razie to słabiutko. Tutaj mamy tak trójeczkę, szukamy trójeczki. O, i mamy trójeczkę, także super, w końcu jakaś wygrana w tej zdrapce. Ponadto mieliśmy tutaj siódemkę i piątkę, także zobaczmy. No i mamy tutaj zwrocik. Co prawda nie jest to 20 euro, ale dobry i zwrot, także fajnie. Coś tutaj już dzisiaj jest. To jest najważniejsze. Teraz mamy zdrapkę Win for Life, tutaj wersję z panem, zdrapka z numerem 34. I tutaj mamy wygrywający symbol, mamy takiego motylka i takiego motylka tutaj szukamy w polu obok.
Mamy tak szklaneczkę z parasolką, takiego drinka. Tutaj mamy klapki, lody i ostatni symbol to leżak. Także niestety dzisiaj nam się tutaj nie udało. Mieliśmy do wygrania 10, 50. Główna wygrana znowuż była tutaj pod lodami i pod leżakiem było 15 euro. Także niestety. No i teraz przechodzimy do naszej gwiazdy. Zdrapka z numerem 6. Muszę Wam w sumie powiedzieć, że pierwszą 500 wygrałem również w zdrapce z numerem 6, także zobaczmy, może będzie tutaj taka powtórka z rozrywki, czego bardzo sobie życzę. Przypomnę oczywiście standardowo zasady. Tutaj mamy wygrywające liczby, szukamy w polu poniżej i jeszcze szukamy takiej magicznej piątki urodzinowej. Jeżeli tu taką piątkę znajdziemy, to mnożymy naszą wygraną razy 5. Także zobaczmy, jakie mamy tutaj dzisiaj numerki. I oby trafiła nam się dzisiaj tutaj wygrana, bo jak na razie no to słabo. Wynik ilościowy, jak i jakościowy jest bardzo, bardzo kiepski. Także dzisiaj mamy takie numerki jak 32, 38, 9, 29, 21. Także szukamy takich liczb. Fajnie by było, jakby już na początku się <laughs> pojawiła jakaś liczba. To wtedy wiecie, już się drapie o wiele lepiej. Na początek mamy tak 39, także zaczynamy niestety obokiem. Kolejna liczba to dwójeczka, 14, 11 i 35. Także niestety pierwszy rządek przegrany. W kolejnym rządku mamy tak 16, 36, czwóreczka, 19 i 10. Tutaj mamy niestety dziewiątkę, także kolejny niestety obok. W kolejnym rządku mamy tak 27, 32, moi drodzy, wow, super, <laughs> jest wygrana. Z tego co pamiętam, to pierwszą 500 miałem w zdrapce numer 6 i wtedy trafiłem liczbę 29 i miałem właśnie symbol piątki. No i tak to właśnie leciało, że tak powiem. Szukamy kolejnych liczb. Tutaj mamy dalej 30, Ciekawe, czy jeszcze coś tutaj wpadnie. Tutaj mamy siódemkę i 29. Mamy kolejną liczbę, także będzie jakaś wygrana łączona. Także mamy dwie wygrywające liczby. Szukamy dalej. Tutaj mamy 25. Ósemka, ósemka bliziutko dziewiątki. Następnie mamy 13 i 1. I jeszcze jedna liczba, przepraszam. Tutaj mamy jeszcze 17. Tutaj już mamy kodzik do skanowania. I tutaj mamy jeszcze jeden rządek. Także teraz by nam się przydał symbol piątki, żeby te wygrane pomnożyć. Tutaj mamy tak 18, szóstka, tak jak numer zdrapki, 15, 33 bliziutko. I tutaj jeszcze mamy 23. Także mamy tutaj dwie wygrywające liczby. Niestety taki minus tej zdrapki jest taki, że możemy wygrać mniej niż zwrot 5 albo 10 euro. Także może być tak, że mamy tutaj dyszkę. Znaleźliśmy tutaj liczbę 32, także zobaczmy, co tutaj mamy. Może ciutkę przybliżymy. O, tutaj mamy piątkę, także może być niestety tutaj dyszka. 29, zobaczmy. A nie, mamy tutaj 10 euro, czyli mamy tutaj zwrocik, także dzisiaj już jest troszeczkę lepiej, z czego bardzo się cieszę. Co prawda nie wygraliśmy tutaj wielkich kokosów, ale co najważniejsze, najdroższa zdrapka nam się zwróciła. Także tutaj mamy 15 euro, do tego mamy jeszcze tutaj dwójeczkę w tej zdrapce, czyli mamy 17 euro z 20. Te dwie zdrapki niestety przegrane, także dzisiaj w sumie taki przyzwoity wynik, jeśli o mnie chodzi, minus 3 euro. Także mamy 17 euro z 20. Także dziś już jest lepiej, także mam nadzieję, że teraz już z każdym odcinkiem będzie coraz lepiej i że w końcu, że może trafi się ta kolejna 500. Tak mi się troszeczkę marzy, no ale zobaczymy, co tutaj zdrapki nam przyniosą. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Jeżeli oczywiście Wam się podobało, to zostawiajcie łapeczki w górze pod filmikiem, subskrypcję. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku naszego maratonu, już w odcinku 7. Także trzymajcie się, pa pa!